Szymeku Minecraft jest totalną dętą rurą.
O nie, to drama będzie chyba, coś mi się...
Mam być miły dla widza, czy mam powiedzieć opinię?
Niestety, ale od jakiegoś czasu twórcy Among Us mają nas generalnie w dupie. Dlatego słuchajcie, postanowiłem wziąć sprawę w swoje ręce. Jakże potężne. Wow, ile ty wyciskasz na klatę? Pewnie z 10 kilo. I wystartowałem z projektem, który ma na celu zrobić troszeczkę nowości w Among Usie. A w dzisiejszym odcinku zobaczcie reakcję youtuberów na ich właśnie oficjalne skiny w Among Us. Zobaczycie chociażby Mandzia, Nexe, no i zawołam Szymka z drugiego pokoju, żeby zobaczył, bo w sumie już mam dla niego też skina gotowego. <laughs> Tego na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, ze względu na to, że każde 10 tysięcy łap w górę to jeden skin w następnym tego typu odcinku, który sobie zrobimy. Dlatego jak dobijecie 40 tysięcy łap w górę, no to będziemy musieli stworzyć tych skinów 4. Jeśli 50, no to 5, no a jeśli 60, w co wątpię, no to po prostu jeszcze więcej. Skiny tworzy się dosyć długo, ze względu na to, że no jak widzicie, każdy obiekt, każdy ruch, każdą taką animację, nawet najmniejszą, no trzeba narysować albo zrobić po prostu całkowicie osobno. Z czapkami akurat jest dosyć szybciej, no ale też trzeba po prostu nad nimi trochę siedzieć. Dlatego serio zostawiajcie łapy w górę, suba z dzwonem, bo przypominam, że lecimy po milion subów ze względu na to, że mamy zakład z Nexe, oto właśnie. Kto wbije szybciej milion subów o 10 tysięcy złotych, a w komentarzu napiszcie niki youtuberów, streamerów albo nie wiem, co swojego starego możesz nawet napisać. No i jeśli będzie ten komentarz miał dużo lajków, to po prostu odtworzymy właśnie tego oto skina. Więc jak widzisz, że ktoś po prostu napisał sobie, nie wiem, nick jakiegoś twojego ulubionego youtubera, którego crashujesz i ogółem jest dla ciebie najwspanialszy na świecie i robisz sobie kapliczkę tej osoby w domu, no to we mu tam walnij lajka i zbumpuj od razu. Tutaj macie trzech ostatnich zwycięzców konkursu na właśnie takie oto pety do Among Us. Jeśli wy również chcecie coś takiego wygrać, to wystarczy, że zostawicie łapę w górę, suba z dzwonem, no i właśnie w komentarzu napiszecie nick jakiegoś youtubera, streamera albo nie wiem, już mówiłem twojego starego, więc nie będę się powtarzał. A no i słuchajcie, gdyby nie ten człowiek, czyli Rowashi, to ten odcinek by prawdopodobnie nie powstał. Dlatego link do jego kanału linkuję wam w opisie, no i możecie mu wejść w jakikolwiek najnowszy film i napisać super jesteś, nie zmieniaj się. Ze względu na to, że on przygotował naprawdę masę z tych rzeczy, które dzisiaj zobaczycie. Wspólnymi siłami to tworzyliśmy, bo jakby miał to sam robić, to psycha by mi siadła, bo to łącznie by mi zajęło jakieś 20 godzin może nawet. Staram się ożywić trochę tego Amonga, staram się robić coś z tym Amongiem w Polsce, kurde, a szykuję coś naprawdę potężnego, szykuję naprawdę coś mega mocnego. Mogę tylko podpowiedzieć, że to jest coś w stylu nowej mapy, nowych trybów, nowych paczek, skinów i tak dalej. Chcę ratować tą grę, jeśli pieprzeni twórcy nie chcą ruszyć dupy. Zarabiają miliony. Zamiast zatrudnić kilka osób do zrobienia, nie wiem, nowych skinów, nowej mapy, czegokolwiek, oni nic nie robią. Gdzie jest ten pieprzony update? Ja już wszystkie pliki pozmieniałem, ja wam wszystko skipnąłem praktycznie, jeśli chodzi o proces tworzenia, bo po co mam wam zajmować tyle czasu? W sensie szanuję wasz czas, bardziej niż swój chyba w tym momencie. No i słuchajcie, nadszedł czas w takim razie, żeby wam pokazać oficjalne skiny youtuberów oraz streamerów Among Us i zobaczymy ich reakcję. Zaraz pójdę zawołać Szymka i zobaczymy, jak zareaguje na tego skina swojego.
Dobra, stary, kiedyś mnie zhejtowałeś za to, co zrobiłem i wyśmiałeś. Ale słuchaj, stary, powiem ci tak, nadszedł czas, żeby pokazać ci coś, co zaczęliśmy tworzyć oficjalnie. I teraz tak, wchodzimy sobie, damy sobie nick Szymek.
To ja.
Ty już się domyślasz może, o co chodzi, nie? Tak trochę chociaż.
Nie, strasznie dużo rzeczy mi ostatnio mówiłeś i ja nie wiem teraz, o co chodzi.
Nie? A nie, dobra, słuchaj. Generalnie tak, jakby jakiś czas temu ja ci pokazałem, że tam zrobiłem ci taką koronkę, co nie? W sensie tak ci się nie spodobała trochę, co nie?
A, no.
Więc słuchaj, no tutaj jesteś ty jako Szymek, co nie? Tutaj twój kolor to biały, co nie?
To ja.
Tutaj masz czapkę, to właśnie dalej tą koronkę, słuchaj, masz na głowie. Ale słuchaj, co jeśli masz całego skina przygotowanego już, stary?
Zrobiłeś włosy i wszystko?
Nie, zrobiłem twojego skina z Minecrafta, ale bez włosów, ale z koszulką Cox. I możesz sobie biegać.
Ja, no nie. Nie no dobra, no teraz jest koks faktycznie.
I możesz sobie biegać, mając koszulkę Cox i będąc Szymkiem Minecraft z tym samym Coxem, co masz. No.
Teraz jest koks.
Teraz się podoba?
A pokaż, ja muszę zobaczyć animację. Czy każdy krok zrobiłeś?
No nie no, stary.
Chciałeś?
Każdy krok, no każdy krok jest zrobiony, stary.
Co tutaj wibruje?
O, to, ale proszę do mnie nie dzwonić. A nie wiem, telefon, czekaj, czekaj, zobaczmy.
Cześć, a weź odbierz, zobacz, może coś ważnego.
Halo?
Siema Yoshi.
Siema.
Słuchaj, mam pytanie.
No, bo ja teraz nagrywam, a co?
Potrzebuję twojego błogosławieństwa. A mogę się wtrącić na minutę?
No, dawaj. A weź coś powiedz do widzów do mikrofonu.
Zostawcie suba!
<laughs> Dzięki. <laughs> Super jesteś.
Złote, trzymaj się.
Dobra, siema. Dobrze, Szymek, jak oceniasz swojego skina? Ja nie wiedziałem w ogóle, że ja cię zaproszę i będę jeszcze miał crossa z grafem. <laughs>
Nie no, super skin. Wygląda dosłownie jak ja. Szkoda tylko, że jest łysy ciągle.
Ogółem.
Witaj.
Witaj. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry.
Pokaż mi swoje towary.
Pokazuję ci swoje towary. I to jest skin dla Szymka Minecraft.
Okej, w takim razie oceniam tego skina na 1 na 10, ponieważ Szymeku Minecraft jest totalną dętą rurą i nagrał ostatnio film, gdzie stoisz na główce youtubera, jakieś tam ciekawostki o nim dostajesz i byłem na miniaturce, a nie było mnie w główce i mi się smutno zrobiło.
Aha. O nie, to drama, to drama będzie chyba coś.
No, widzisz, Szymek, taki właśnie jesteś.
Ale to jest
1 na 10, proszę dalej.
Dobrze, mój drogi idolu, Twitch TV /Mandzio, witam. Słuchaj.
Witam i zapraszam. <laughs> Co to jest na głowie?
Korona z Minecrafta. On ma takiego skina z koroną złotą i koks koszulkę.
<laughs> Kok!
<laughs>
To jest takie tandetne, że daje temu dychę.
To jest właśnie idealne.
<laughs> To wygląda jak Szymeku Minecraft.
Dobrze. Dobrze, dziękuję ci, super jesteś, naprawdę. <laughs> Pamiętajcie, widzowie, Twitch TV /Mandzio.
Proszę, Yoshi.
Ja to mówię dlatego, bo się ugadaliśmy z Mandziem.
Dokładnie.
Ja podchodzę do niego i mówię, słuchaj, ja bym cię wziął na film, masz dla mnie 10 minut, please. A on mówi ok, ok, ale jak powiesz, że streamy codziennie 17.
Prawda jest taka, że powiedziałem ok, ok i na tym się skończyło.
Słuchaj, mam dla ciebie coś fajnego, w sensie możesz mnie za to zhejtować, możesz powiedzieć, że gówno, zesrane, albo nie wiem, możesz powiedzieć, że Filip, pokchamp, ale się postarałeś.
Nie no, będę dupę lizał. Jak ja zawsze.
Będziesz dupę lizał?
No zawsze, Filip, ja tylko dupę liżę, no.
Dzięki. To prawda, to prawda.
Masz nick Nexe, no, no, no.
Słuchaj, mam nick nexe, co nie? Kolor jaki sobie zazwyczaj ustawiasz?
No, fioletowy, no jaki? No, nie mogę, tego nie wiem.
Fioletowy, ale... Nie no, ja wiem, ale właśnie teraz tak chciałem jak w podcastach nawiązać, powiedzieć, słuchaj, to ty zazwyczaj masz fioletowy, ale tym razem, no, fioletowego ci nie ustawiam, ze względu na to, że masz do wyboru ten kolor albo ten kolor, dlatego ustawmy ci żółty na ten moment, dobra?
No.
Zgadzasz się? Generalnie to tak, zrobiliśmy coś takiego, mój drogi przyjacielu. <laughs> I masz...
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> To twój customowy skin z bluzą z 333 Store, ale tak naprawdę to nie jest...
To daj pomarańczowy.
To pomarańczowy, to patrz, pomarańczowy masz i jest czapeczka, czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Dwa kolory są specjalnie dla ciebie. Zrobiłem dwa kolory, proszę bardzo, tu masz.
Jest.
<laughs> Tak by...
To niezły fura z Among Us.
<laughs> Czy biegałbyś takim fury w Amongu, czy do dupy taki fury? Jakbyś ocenił swojego fury?
Będzie biegane po streamie.
Będzie... <laughs> I mamy coś takiego. I mamy skin dla Nexy.
O nie, te uszy popatrz, popatrz.
No i... No bo stary, no inaczej się nie da, bo to wiesz, czapka skacze w powietrzu.
No to...
Patrz, widzisz, kolor żółty, proszę bardzo, też tak zostaje, no bo to jest, wiesz, to jest czapka, no inaczej się nie da tego zrobić.
Ale śmiesznie, fajnie, fajnie, Shiba.
Ale jak ocenka dla Cyby taka?
Super.
Dobrze, który najlepszy?
Ocena super na 10.
Super na 10, Szymek Coxcraft.pl.
Coxcraft, to zapraszamy na Coxcraft.
To zapraszamy na Coxcraft.
Bedwarsy zostały dodane.
To prawda, widzowie, coxcraft.pl.
To jest idealne.
To jest idealne.
<laughs> Ale nie, wiesz co, najgorsze jest to, a maskę da się robić maski w Amongu, da się robić maski w Amongu, maski można było zrobić też, ale jest reklama sklepu od razu, nexe doceni.
No bo...
Ten oceniam już 6.
Że...
Może nie 6, 5, o 5.
Pamiętajcie, że otworzyłem sobie kanał Yoshi, ale ekipa CSGO, więc jeśli chcecie zobaczyć content jak za starych, dobrych czasów, gdzie chociażby ogrywamy chowanego na mapie The Skeld, ale w CS-ie, czyli taki Among Us 3D, no to wystarczy wejdziecie sobie w kartę na górze, albo po prostu link znajdziecie w opisie. Zostawcie tam suba, okej? Dzięki, dzięki. Generalnie ty jesteś wielkim fanem jakiego koloru zazwyczaj? Ty masz zazwyczaj żółty chyba, co nie?
Zazwyczaj na żółtym siedzę, tak.
Zazwyczaj na żółtym siedzisz, dobrze.
Żółty z czapką myśliwską.
Z czapką myśliwską. Mówisz na przykład o takiej czapce i mówisz przy okazji o takim skinie. <laughs>
<laughs>
Jak ci się podoba? Specjalnie dla ciebie został skustomizowany strój krówki, tylko jedną rzecz spieprzyłem.
Mam być miły
Uszko tutaj spieprzyłem, uszko tutaj.
dla widza, czy mam powiedzieć opinię?
Masz powiedzieć opinię.
Paskudny jest.
Co?
Jest paskudny.
Czemu? Każdemu się podoba.
Urocza intencja, kochane, ale estetyka is not here.
Ale jesteś mędą wredną.
Chyba że to ma być nawiązanie do krowy i kurczaka, to wtedy trochę lepiej.
No.
To wtedy trochę lepiej.
A to uznajmy, że tak, niech będzie. Ale mi smutno <laughs> teraz Ja myślałem sobie, słuchaj, podczas tworzenia skina, ja byłem taki, o, dobra, tutaj jeszcze niebieskie włoski zrobimy, tak żeby było cudownie. Tutaj jakieś uszka damy i tak dalej, żeby było cudownie. Meanwhile przychodzisz, chłop ci mówi, że paskudne.
Nie wiem, jakim cudem jeszcze to jest możliwe podczas tego krótkiego nagrania, 5-sekundowego, <laughs> jakiś udało się do mnie przyjść i się o coś zapytać w międzyczasie.
No. <laughs>
No ja wiem, że nie wiedziałaś, ale to jest urocze trochę, że masz taki radar właśnie. <laughs> Kochane.
Dobra, ale słuchaj, mam jeszcze...
Tak kochany jest ten skin.
Wow. Mamy czapkę i mamy skina, proszę bardzo. I to jest skin Mandzia.
Ale coś obcięło w tej.
O nie, czapkę mi obcięło, dobra, to ogarnę zaraz.
Czapka za duża.
Czapka za duża, ale jak ci...
Ej, nie, ale to jest krowa jest super.
<laughs> Super jest ta krowa, nie?
O nie, jak mu wystają te.
O, proszę bardzo, cyk. <laughs> I to jest, proszę ciebie, skin dla Mandzia. <laughs>
Ja zdradzę wam historię, widzowie. Mandzio jest generalnie, wiecie, wy mówicie, że Nexe Furas, że nie wiem, Evron Furas, czy tam, nie wiem, Zebo Furas i tak dalej. A to jest gówno prawda, widzowie. Największym furasem w polskim internecie jest Mandzio. Czajcie to, że Mandzio proponował mi zakupienie fury sutu, w sensie to jest taki kostium, za którego dajesz tam powiedzmy 10 tysięcy złotych i ktoś ci robi kostium Shiby, legitnie wyglądający 1-1 jak ten mój z emotki.
O.
Legitnie chłop mi to proponuje od 2 miesięcy i mówi: Nexe, kupmy ci fury suta, kupmy. Ja lubię furasy. I no, Mandzio jest strasznym furasem. Największy furas w polskim internecie, nie kłamię.
Ale <laughs> dlaczego ten człowiek proponuje ci kupienie ubrania fury i przy okazji pewnie jakiegoś spotkania w celu, nie wiem...
Nie wiem, może ma, <laughs> nie wiem, może ma jakiś fetysz, no wiesz.
Wy mówicie, że Mandzio taka słodka krówka, a to z boki do furasów robi różne rzeczy, nieładnie takie rzeczy robić Mandzio, drogi przyjacielu. Ale dobra, wracając do skina. Jak oceniasz skin Mandzio fury? Patrz jak ładnie.
No Mandzio fury tak, no fajny, no fajny, no takie 8 na 10.
8 na 10. A twój jak oceniasz w końcu, bo nie powiedziałeś.
Siódemeczkę, bo te uszy były jakieś słabo doklejone i tam było widać piksele. Masz jeszcze jakiegoś furysuta, czy nie?
Chciałem zrobić skina z napisem Weeb, ale gra generalnie stwierdziła, że no nie bardzo chyba chce, <laughs> że nie bardzo chce współpracować.
Zajebiście to wygląda, ty. Biegasz, stary, jakbyś, wiesz, jakbyś nagle...
Jakbym Soniciem był jakimś i...
To, jakiś Sonic, wiesz, gubisz nogi, bo taka prędkość.
<laughs> No zepsuta niestety. Dziękuję za twoją opinię. Opinia eksperta z High Elo rozgrywek Among Us została tutaj przekazana dla mnie, więc dziękuję serdecznie.
Wbił na 10 minut, obraził dwie osoby, wychodzi. Pozdro.
Dobrze widzowie, więc to było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o tym, żeby wbijać na Instagrama, na Twittera, na mój drugi kanał CS-owy, który powstał jakieś kilka dni temu. Już macie chociażby film do obejrzenia, który znajduje się tutaj. Poprzednie odcineczki subskrybujcie, lajkujcie. smtastore.pl, polecam serdecznie. Wow, coś dupo. Nara, to chyba znak od Boga, żebym przestał już dubić. Znaczy gadać.